Cześć, z tej strony Kebo1ek, a w dzisiejszym odcinku z moimi dwoma kolegami, przywitajcie się.
Siema.
Siema.
No, nagramy ja versus dwóch kolegów. Oni mają przeciętne umiejętności. No, od obu jestem lepszy, dlatego jak połączą siły, może mnie zabiją. Gramy na mapce no, statek. On tam kiedyś była na turniejowym, dlatego ją wybrałem.
Shift, shift.
Shift, no, tak się nazywa. No i
Jaki shift? Ja mówię do K shift, a nie.
<laughs>
Boże, co to było? Tak, mapka shift.
Ale mieliśmy. Ej, gdzie ty idziesz?
O dobra. On zaplantował,
On na B splantował.
A, B.
No, to jest jakieś ula.
Chroń.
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 O, dzięki za USP.
Gdzie ty jesteś? Masz go? Tak, masz. Idę, idę. Tylko nie wiem, gdzie się przychodzi. No, co jest?
W ogóle wiecie, że jak spadniecie do wody, dostajecie 50 HP?
Dostajemy?
Dostajecie.
Nie spadaj do wody.
Ale... Wiem. Jestem taki głupi.
Dostajecie wtedy.
Tak.
Tak, tak. Dostaniemy minus.
Jak to?
U mnie jest. Plantuję. Ty też wziąłeś Famasa?
Jezu.
Najpierw.
Nie. Kurde, zmaściłem z tym smokiem. <laughs> I jeszcze tego nejda se odbiłem. Co za skupienia wszyscy.
No, gdzie jesteś?
Nie wiem, wszędzie. Na statku.
No. Kartki? W kartce są. No i gdzie on jest? Jakby jak zaplantujesz, to nie żyjesz, co? Chodź na rami. Spokojnie na rami. Poczekaj. Dawaj, defuj.
Dobra, ja mam was gdzieś. Dobra, widzowie, w końcu runda dla mnie. Trzeba w końcu się postarać było. W miejsce.
O kurde.
Czemu zawsze norami zabijam pierwszego?
No.
Tego się nie da otworzyć, co nie? Jezu.
Co jest? Ale nie ty.
Trzeba było się. Aha. <laughs>
Tutaj jest minus 25. O. A już myślałem, że jakiś porządek. Nie, tutaj! Prawo, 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 prawo. Norami, prawo. No. Nie. Minus 44. No weź go zabij Norami, proszę.
Dobra, dawaj tutaj kamp. Wiesz. No dawaj. Jak on tu pójdzie na ten bombsite, to nie żyje. O. No. Nie no, kamper głupi. On tam jest. Tylko teraz traf. Proszę. No ale nie kamp, to sensu. No i gniesz. Co jest?
Co jest? <laughs> Ja zapomniałem, gdzie jest bomba.
<laughs> Jaki amator. No serio. I on jest. No.
Dobra. 14. runda.
Ja zaraz nie wytrzymię z nim.
<laughs> Uuu, wiesz.
Dosłownie.
No tak. Nie no, to jest taki rusek, że... No to jest, on jednym hitem zabija mnie.
Dobra, widzowie, koniec pierwszej połowy, 9-6. Tu mieli passę 5 zwycięstw, więc tu im to bardzo ułatwiło. Z czego no stąd dwa zwycięstwa mogłem, no, powstrzymać. Mogłem wygrać tę rundę, tylko się z nimi bawiłem.
Tak, bawił.
No i kurde.
Tak.
No dobra, teraz mam cięższą połowę, powodzenia. A teraz będę musiał...
Teraz musisz używać mózgu niestety.
<laughs> No właśnie. A niestety takiego nie posiadam.
No nie, no to chciałem strzelić. Nie no.
Fuck, strzela! Jeszcze raz. Z nim wczoraj, więc wiem, co mówię. Dobra, plantujemy A. Plantujemy A. Nie skapnie się, że plantujemy A, a tak naprawdę plantujemy B.
Minus 60. No dawaj, masz 40 HP. Nie no, nie wierzę.
Znamy paru siedmiolatków. Prawda, Neo?
Super. Tak naprawdę. Dawaj, jesteś dużym, dużym chłopcem, poradzisz sobie. I jesteś w tym samym miejscu, zaraz ci wyrąbię akacza. No właśnie. Nie no, pustak, teraz ucieka.
<laughs>
No to jest piękne. Co on robi?
On w ogóle, widzę go i on zamiast się, nie wiem, zmienić pozycję, to jest w tej samej.
Tak.
Jak tyś tam szybko tak doszedł?
No w miarę umiem.
W miarę.
No weź włącz.
No nie, to jest bez sensu, a ty po prostu sobie wlaja włączysz. Jak...
I no clipa. Tak jak on.
Ci, co tu próbują robić jakieś tajne taktyki.
Wait, where are you? Cały czas za nami jest.
Dobrze.
Ej, musimy mieć więcej osób, jeśli chcemy nagrać Squid Game.
A kto powiedział, że chcemy nagrać Squid Game?
Co to było?
Albo chowanego.
Naprawdę.
Na B.
Nie, ty.
Siedzi tam u góry. Teraz chyba zeszedł na dół. O, widziałem go tam, u góry.
O. Od niego. Albo.
O, ale dynko.
O nie.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Co?
O, chyba.
Ej, możesz wyrzucić tego kałacha?
Wywaliło go.
Dawaj, wywal kałacha.
Ja?
No.
Nie ma opcji.
<laughs> Aj, nie dał się.
Kupię ci następnego. On jest tutaj na dole. Tam, gdzie zginąłem, na tych. Tylko że tam był na dole. Więc uważaj, będzie szedł z tamtej strony. No tutaj był, pod tym. Dobra, bierzesz mojego Negewa? Okej. Idziesz na B? Okej.
Jezu, 5 HP.
Nie.
Dobra, możesz wygłosić teraz swoją przemowę.
Dobra. Przemowa jest taka, że...
Że?
Fajna?
Tak, bardzo fajna. Dobra, widzowie, to na ty...
No. I nie wycinaj tego, nie wycinaj tego.
Dobra, cio. Dobra, widzowie, to na tyle z tego odcinka. Możecie się pożegnać.
No, dobra.
No, więc do następnego.
Do widzenia Państwu.
No, do następnego.
Następnego.